Cześć, jak widzicie, mały rozgardiaż, niedługo wybieram się na szczupaki. No i postanowiłem trochę wrócić do starych, sprawdzonych modeli, których już niestety nie ma w ofercie. Takich właśnie jak Whitefish z długim sterem czy z krótkim sterem. Piękne, piękne przynęty. Bardzo dużo szczupaków na nie złowiłem i było złowionych na te przynęty wiele, wiele pięknych drapieżników, nie tylko szczupaków. No, Whitefish oczywiście, Warrior Crank, Warrior, o którym nawiasem mówiąc niedługo opowiem, bo też są na ten temat pytania, ale dzisiaj chciałem skupić się na innej przynęcie, o którą pytacie co jakiś czas, a jest to Wave. Pytał o nią m.in. kolega o pseudonimie Any User. Na początek dużo miodu, ale jak wiadomo każdy go lubi, więc pozwolicie, że zacytuję. Panie Piotrze, bardzo dziękuję za utworzenie tego kanału na YouTube i serii Q&A. Zaliczam się do osób pilnie śledzących Pana działalność w temacie sztucznych przynęt, jak i medialną. To, co Pan tu wrzuca, to jest prawdziwy wędkarski quality content. Piękne słowa, dziękuję. Nie ograniczając się jedynie do pokazywania holu ryby plus na jaki wabik wzięła. Oczywiście takie hole też są super emocją i ludzie w to masowo klikają. Sam klikam, aczkolwiek później idę nad wodę, widzę jej taflę i czuję bezradność i 100 pytań w głowie, typu gdzie ta ryba ma stać? Jaki wabik mam założyć? W plecaku zapewne podobnie jak inni koledzy wędkarze mam ich przecież tonę. Kolor, gramatura, sposób prowadzenia. Odpowiedzi na te pytania są kluczem do łowienia, że tak powiem, systematycznego, a nie jedynie z przypadku. I chwała Panu za to, że Pan tą wiedzą chce się z nami dzielić. Dziękuję bardzo, to bardzo miłe. Jeszcze raz podkreślę, robię to z przyjemnością. Jest jedna przynęta w arsenale Salmo, bardzo moim zdaniem niedoceniana, która ma pewne myki pozwalające łowić mi najwięcej ryb drapieżnych w rzekach, w których łowię. Dodam, że to duże polskie rzeki. Przez większość sezonu jest to Wave. To jest mój personal killer. Jego migotliwa akcja, machnięcia odwłokiem przy szarpnięciach, możliwość prowadzenia pod powierzchnią, jak i głębiej, nawet w pewnym sensie z opadu, w połączeniu z niesamowitymi właściwościami rzutowymi dają mi taki wachlarz możliwości, że w zasadzie mogę mieć w pudełku tylko ten wabik. Pół żartem, pół serio dodam, że jeden egzemplarz mam zawsze przy sobie, nawet w torbie w pracy, bo nigdy nie wiadomo, człowiek się zamyśli i na autopilocie zajedzie nad wodę.
Dobrze powiedziane, zaiste. I chciałem zapytać, jakie były cele projektanta tejże przynęty, to znaczy w materiałach reklamowych mowa jest głównie o rybach morskich, powierzchniowego żeru oraz boleni. Nie podkreśla się w nich innych cech, które można zastosować, by właśnie sukcesywnie łowić szczupaki, sandacze i sumy. Jestem bardzo ciekaw historii powstania tego woblera, bo przecież jest unikalny w asortymencie Salmo. Z góry bardzo dziękuję. Raz jeszcze pozdrawiam. IPS. Z czym należy się liczyć podczas używania Wave'a? To fakt, że ma jedną kotwicę i prawdopodobieństwo pustych zacięć czy spadów ryb jest niestety nieco większe, ale przynajmniej satysfakcja z kontaktu z rybą jest podczas gdy wszyscy naokoło przeważnie na pusto. I jeszcze jedno pytanie na temat Wave'a. Pan Kuba. Panie Piotrze, na wstępie podziękowania za wspaniałą, merytoryczną serię. Zauważyłem, że często porusza Pan temat przynęt do dalekich rzutów, co bardzo cieszy, ponieważ łowię głównie na wodzie, gdzie ryba stoi daleko od brzegu. Jest zakaz połowów ze środków pływających. Czy może Pan polecić przynęty do dalekich rzutów na szczupaka sandacza? Wave'a już znam, bez problemu leci 80 metrów, ale brakuje w Waszej ofercie dużej przynęty do dalekich rzutów. Czy może jednak jest coś takiego? A może jakieś patenty na dalsze rzuty? Jeszcze raz dziękuję za te miłe słowa. I zanim przejdę do meritum, czyli do opowiedzenia Wam historii powstania Wave'a, chciałem powiedzieć dwa słowa na temat tych dalekich rzutów. Ten temat nie jest taki prosty, ponieważ nie zawsze kluczem do sukcesów są jak najdalsze rzuty. Tu rzeczywiście z tego, co Pan pisze, jeśli łowisko jest rozległe i daleko od brzegu również występują aktywne drapieżniki, warto pokusić się o dalekie rzuty. Tylko musicie pamiętać, że im dalej rzucimy, tym trzeba liczyć się z dwoma sprawami. Po pierwsze, kontrola nad pracą przynęty jest gorsza i po drugie, zacięcie jest dużo, dużo mniej skuteczne. Ale jeśli oczywiście nie ma wyjścia, trzeba daleko rzucić, bo inaczej w ogóle nie ma brań, no to warto pomyśleć, jak to zrobić. Rzeczywiście Wave jest daleko leci, bo został zrobiony właśnie dlatego, między innymi, żeby leciał daleko, pozwalał się daleko rzucić. Do tego za chwilę przejdę, ale myślę, że spokojnie można polecić w takie miejsca. Rozumiem, że mówimy o sandaczach i szczupakach, więc slider tonący, dziesiątka, siódemka na odpowiednim zestawie.
Na pewno poleci, no nie 80 metrów, bo również wave'em wątpię, żeby pan rzucił 80 metrów, ale sliderem, tym samym zestawem, którym pan rzuca wave'a, dziesiątką, można na pewno rzucić koło 60 metrów. To jest bardzo, bardzo daleko, naprawdę. I jaki to zestaw powinien być? No chyba każdy wie. Im dłuższa wędka, im bardziej dynamiczna i lepiej dopasowana ciężarem rzutowym do przynęty, którą używamy, tym dalej ta przynęta poleci. Oczywiście, co jeszcze pomaga? Są mistrzowie, którzy bardzo daleko rzucają z multiplikatora, ale ja w tym wypadku raczej poleciłbym kołowrotek o stałej szpuli, o dużej szpuli, taki powiedzmy 4000. Nawijamy tam plecionkę 0,12, jeśli to jest wyrobisko pożwirowe na przykład, bez zaczepów, czyli takie, gdzie można powalczyć trochę z rybą, to nawijamy 200 metrów 0,12 plecionki. Cieńszej, jeśli są duże ryby, chyba raczej już nie. 0,10 moim zdaniem to jest dolna granica, gdzie można trochę zaryzykować. Jeśli 0,12 nawiniemy 200 metrów i podkład prawdopodobnie, bo te duże szpule są naprawdę głębokie, one są przeznaczone raczej do grubych linek czy grubych żyłek, więc podkład plus 200 metrów tej plecionki 0,12, moim zdaniem 60 metrów dziesiątką sliderem bez żadnego problemu. <clears throat> I wątpię, żeby trzeba było dalej rzucać. Proszę spróbować. Tak samo Fatso dziesiątka, z tym, że Fatso dziesiątka troszkę wolniej tonie, ale za to inaczej pracuje oczywiście. Te dwie przynęty mogę polecić absolutnie na takie miejsce, o których Pan wspomina. No niestety, coś za coś. Slider będzie o wiele wolniej tonął niż jakaś guma. Natomiast jeśli tam nie jest za głęboko, czyli powiedzmy nie jest tam kilkanaście metrów lub więcej, to naprawdę warto spróbować slidera, bo jak wiecie, daje zupełnie inne możliwości niż jakakolwiek guma. Co jeszcze mogę na ten temat powiedzieć? No oczywiście już mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, jak rzucać daleko małymi przynętami. No jest kilka dawno temu wymyślonych technik. Stosuje się je bardzo często przy łowieniu właśnie troci na przykład z brzegu, troci morskich, pstrągów morskich. Są to ciężarki umieszczone przed małą przynętą. Zwykle jest to mucha zwykła, streamer lub mucha tubowa lub też mała guma, ale również jeśli jest płytko, to stosuje się kule wodne lub tak zwane spirolino. Te instrumenty pod tytułem spirolino czy spidolino po naszemu są do kupienia w kilku wersjach, pływającej, tonącej wolno, tonącej szybko. Także one właśnie służą, ponieważ mają same w sobie mają dość sporą masę. Można tą masę modyfikować, jeśli chodzi o kulę wodną, tam się wlewa do środka wodę, zakręca się czy zamyka się to całe ustrojstwo i można bardzo precyzyjnie wytuningować tą masę i dzięki temu dopasować tą masę zarówno do przynęty, jak i do ciężaru rzutowego wędki. Daleko rzucamy nawet najmniejszą muszką, więc wobler jakikolwiek nie powinien tu stanowić problemu, chociaż oczywiście no, mucha na pojedynczym haku nie będzie się tak plątała nigdy jak wobler. No więc tutaj oczywiście zawsze będą jakieś komplikacje. Trzeba rzucać oczywiście dłuższa wędka, 2,70 lub dłuższa, rzucać z boku. Przypon musi być za tym spiroliną lub też za ciężarkiem, musi być dość długi. W przypadku troci zaleca się ponadmetrowy, nawet 1,5-metrowy i dłuższe przypony. Taki spokojny, mało dynamiczny, boczny rzut powinien zapobiegać splątaniom przynęty z żyłką czy z przyponem. Ale na razie tyle na temat tych dalekich rzutów. Przejdę może do meritum, czyli do historii Wave'a. Wave został wprowadzony do oferty w 2017 roku, czyli jest to przynęta dość młoda, jak na Salmo. Tu mam katalog z 2017 roku, gdzie Wave jako przynęta specjalna i super nowość dostał się na okładkę. Nie wiem, czy to widać, bo to jest tak sprytnie wydrukowane miejscowym lakierem UV. Ale tu w środku mamy, o, nowość, nowość, new. Od początku był oferowany w dwóch wielkościach, nadal tak jest. Było 8 kolorów, teraz jest ich troszkę mniej. 9 cm i 7 cm, 14, 24 gramy masa. Został stworzony do łowienia wszystkich drapieżników, które żerują daleko od brzegu lub też ich zachowania czy ich ostrożność wymusza na wędkarzu stosowanie dalekich rzutów, ale też żerują dość płytko pod powierzchnią. Pan kolega Any User zaciekawił mnie bardzo swoją opowieścią o tym, że łowi na Wave'a inne drapieżniki i to systematycznie, ponieważ ja też złowiłem na Wave'a kilka różnych drapieżników. No suma nie złowiłem, ale złowiłem okonia i szczupaka i oczywiście pstrąga i oczywiście troć i jeszcze i bolenia, ale no suma nie złowiłem. Wiem, że wędkarze łowią na Wave'a z opadu, z tym, że przy dalekich rzutach, do których on jest stworzony, bardzo ciężko kontrolować ten opad. Też nie sądzę, żeby on się dało opuścić na dużą głębokość, ale nie jeden raz przekonałem się, że wędkarze znajdują dla naszych przynęt nowe zastosowania, nowe techniki. Bardzo chętnie bym się dowiedział, jak pan to robi i być może nawet byśmy wspólnie połowili wtedy. Ale wracając do Wave'a, <clears throat> leci bardzo daleko.
I nawet jeśli dość wolno prowadzimy, to mimo że jest ciężki, daje się trzymać przy samej powierzchni. Mało tego, jeśli podniesiemy kij do góry, przyspieszymy nieco zwijanie, bardzo łatwo spowodować, że on wyskakuje, imitując małą uciekającą przed drapieżnikiem rybkę, co nawiasem mówiąc jest świetną techniką połowu wszystkich gatunków, o których wspomniałem, czyli bolenia, basa morskiego i troci czy pstrąga morskiego. Tutaj mówiąc o tym, że stworzyliśmy tą przynętę, muszę trochę uściślić, ponieważ tak jak w przypadku kilku innych przynęt z kolekcji Salmo, wzorowaliśmy się, inspirowaliśmy się przynętami, które już istniały czy istnieją i próbowaliśmy je trochę podrasować i troszkę przerobić, tak żeby się nadawały do tych celów, które sobie wymyśliliśmy. I tutaj oczywiście wzorowaliśmy się w tym wypadku na doskonałych rękodziełach tworzonych w naszym kraju, głównie do połowu pstrąga morskiego, czyli tak zwanej troci wędrownej. Muszę wspomnieć przynajmniej o jednym producencie, którego bardzo wysoko cenię, gdyż razem bardzo dawno temu, w początku lat 80. tworzyliśmy tak zwaną olsztyńską szkołę woblera. Mówię tu o Edku Jankowskim z Czarnego, którego serdecznie pozdrawiam. Edek robi wyśmienite woblery. Nie wiem, czy nadal produkuje je na sprzedaż, ale naprawdę te woblery zawsze były doskonałe. Ja zacząłem troszkę wcześniej od niego, ale to zdaje się tylko 2 lata wcześniej, więc później tworzyliśmy wspólnie i kilku innych kolegów, tworzyliśmy dość dobre przynęty i nawzajem od siebie się uczyliśmy. Także tutaj nie ukrywam, że niektóre Edka wyroby mnie zainspirowały, bo fantastycznie pracują i pięknie łowią trocie. Także Wave kształtem, wyważeniem, sposobem pracy trochę przypomina kilka, tak jak powiedziałem, kilka wytworów polskiego rzemiosła. Jestem z tego dumny, bo Polacy, polscy producenci, polscy rzemieślnicy są naprawdę w czołówce światowej. Prototypów Wave'a było sporo. Próbowaliśmy najpierw zrobić tą przynętę z dwoma kotwicami. Tutaj, jak widzicie, jest taki jeden z pierwszych prototypów. Ma na brzuszku oczko. Nawet był taki plan, żeby zostawić to oczko i sugerować wędkarzom zakładanie również tu kotwiczki, jeśli ktoś będzie uważał, że skuteczność się zwiększy w ten sposób, ale ostatecznie zrezygnowaliśmy. A to dlatego, że założenie tutaj kotwiczki bardzo mocno zaburza pracę, właściwie niszczy pracę tej przynęty. Ona doskonale pracuje właśnie w ten sposób wyważona, czyli bez kotwiczki, z jedną kotwiczką na ogonie. Kiedyś już mówiłem o tym, stosujemy podwójne kółko tutaj na ogonie, po to, żeby zmniejszyć ilość spadów. Te ryby, głównie basy i trocie, Mają to do siebie, że bardzo chętnie wyskakują nad powierzchnię. Jeśli jest zacięta ryba niezbyt głęboko, a często to się zdarza, to ta masa przynęty na krótkim dyszlu, że tak powiem, tutaj się tworzy dźwignia i bardzo łatwo wtedy przynętę sobie ryba wytrzepuje. Jeśli dodamy to jedno kółeczko, no to już jest troszkę lepiej, spadów jest dużo mniej. To się sprawdza. Było kilka wielkości, było kilka pomysłów, jakie wielkości tej przynęty powinniśmy zrobić. Ostatecznie zostaliśmy przy, tak jak powiedziałem, przy siódemce i dziewiątce, ale była też dwunastka. Tu mam prototyp dwunastki, który chodzi <laughs> naprawdę świetnie, jak widać też z kółkiem od dołu. Tylko że to już ma masę prawdopodobnie około 30 gramów. Owszem, można na to łowić i to skutecznie, jakieś tam szczupaki na to złowiłem. No ale uwaga, jeszcze powstał o taki kaszalot. Proszę bardzo, dwudziestka. Tutaj jak widać masa 155,5 grama. To zrobiliśmy pod kątem połowów morskich i oczywiście pracuje bardzo dobrze, nawet z dwoma kotwicami. I myślę, że mogłoby to się sprawdzić w połowach morskich, z tym, że tej wielkości przynęta o tej masie, no to ma zastosowanie na naprawdę agresywne i silne drapieżniki. Także z doświadczenia wiem, że pianka, którą tutaj zastosowaliśmy, byłaby prawdopodobnie zbyt słaba do tego rodzaju przynęty. To znaczy na pewno dałoby się na to złowić i wyjąć każdą rybę, dlatego że tu jest drut przez całość jest zespawany, więc nie ma szans, żeby coś tu się stało, nawet jeśli przynęta zostanie kompletnie połamana, zniszczona. Natomiast no, nie byłaby to przynęta tania, więc bez wątpienia wędkarz, jeśli by po drugiej rybie musiał wyrzucić przynęty, nie byłby zadowolony. Tej wielkości przynęty o takiej masie są robione z bardzo mocnego plastiku i dlatego między innymi zrezygnowaliśmy. Poza tym mieliśmy, szczerze mówiąc, dość duży problem, żeby znaleźć dystrybutorów dla tych naszych pierwszych prób pod kątem stworzenia oferty morskiej. No i dlatego ta przynęta również umarła, zanim się urodziła. No ale chciałem Wam pokazać, bo to jest niewątpliwie ciekawostka. 20 cm, 155 gramów. Cieszę się, że kolega łowi tak skutecznie na wave'a. Bardzo chętnie bym zobaczył, jak kolega to robi i jakie ryby kolega złowił. Mam nadzieję, że jakieś zdjęcia są, to poproszę o przesłanie.
Ja ostatnio zacząłem tutaj łowić w okolicach Olsztyna. Na wszystkich jeziorach są bolenie i to całkiem duże. Mam przeczucie, że trochę się spóźniłem, bo były większe i teraz niestety parę osób się nauczyło łowić te bolenie, no i są troszkę przetrzebione w stosunku do tego, co było. Natomiast nadal są bardzo duże ryby, sam widziałem, nie są proste do przechytrzenia, natomiast na wave'a udaje się to zrobić co jakiś czas. Myślę, że będę nadal próbował i będę mógł się pochwalić Wam w przyszłym roku jakimiś fajnymi filmikami. Na razie udało mi się złowić niezbyt wiele tych boleni, ale pokażę Wam jeden film, który zrobiłem dosłownie miesiąc temu na jednym z ostatnich wypadów na bolenie. Wzięła tylko jedna ryba, ale <laughs> branie było bardzo fajne.
Ale przyjemnie dzisiaj, bardzo ładnie. <laughs> Ale przy samej łódce, widziałeś?
Dosłownie przyjemnie.
Przy samej łódce. Przyładował. Zrób stopa na silniku. <laughs> 3 metry od szczytówki. To mnie trochę przestraszył nawet.
Wave'ik zapracował. Można na nim polegać. Mam nadzieję, że się podobało. To tyle na dzisiaj. Jeszcze raz dziękuję za fajne pytania. Proszę o więcej. Oczywiście będę starał się odpowiadać na wszystkie pytania w miarę możliwości. Staram się na każdym skupić, omówić poruszony problem jak najszerzej. No ale też wiem, że nie te moje pogadanki nie mogą trwać za długo, bo się zanudzicie. Także zawsze w tej kwestii próbuję wypracować jakiś kompromis. Piszcie, jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, zajrzyjcie też na moją stronę ppprofishing.com, bo myślę, że każdy znajdzie tam coś fajnego dla siebie, coś ciekawego do poczytania i do obejrzenia. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.